Jedynie dziesięć owoców, które wypełniają penisa krwią po pięćdziesiątym roku życia. Czy kiedykolwiek spojrzałeś w lustro i pomyślałeś, co się ze mną stało? Czy czułeś wstyd, że nie dasz rady tak jak dawniej? Czy łapałeś się na wymyślaniu wymówek, by unikać intymności? Bo wiesz, że coś się zmieniło? I nie na lepsze? Czy to koniec męskości? Czy utrata wigoru po pięćdziesiątej jest nieunikniona? Większość mężczyzn nie wie, że problem rzadko leży w głowie, a w krwi, a dokładniej w jej braku, która krąży z siłą tam, gdzie jest najważniejsza. A dobra wiadomość jest taka, że natura już stworzyła lek, który jest prostszy niż myślisz. Dziś poznasz dziesięć unikalnych owoców, które mają moc naturalnego wypełniania penisa krwią w sposób bezpieczny i potężny. Są to owoce, które działają jak naturalne środki rozszerzające naczynia, aktywujące krążenie i przywracające męski wigor, nawet po pięćdziesiątym, sześćdziesiątym czy nawet siedemdziesiątym roku życia. Zanim pomyślisz, że to bajki, wiedz, że przemysł farmaceutyczny nigdy ci o tym nie powiedział. Gdyby każdy mężczyzna znał moc tych produktów, straciłby miliardy na lekach, takich jak słynna niebieska pigułka. Wyobraź sobie, że możesz odzyskać intensywne pożądanie, dawną pewność siebie i zaskoczyć osobę u swojego boku. Wszystko bez skutków ubocznych, bez chemii i bez zależności od apteki. W tej lekcji ujawnię, jakie to owoce, jak je stosować, jak łączyć, a na koniec podam tajny, naturalny przepis, który może odmienić twoje intymne zdrowie w ciągu kilku tygodni. Ale musisz obejrzeć do końca. To może zmienić twoje życie i życie osoby, która jest przy tobie. Dlatego teraz zapraszam cię, abyś zatrzymał to wideo, skomentował poniżej frazą Odwaga zwycięża strach i podzielił się tą treścią z co najmniej trzema osobami, na których ci zależy. Możesz uratować czyjąś samoocenę, zdrowie, a nawet związek kogoś, kto cierpi w milczeniu. Silnik, który napędza pożądanie. Wyobraź sobie potężny, stary samochód o mocnej konstrukcji. Przeżył wielkie historie, pokonał długie drogi i sprawiał, że ludzie odwracali głowy, gdy przejeżdżał. Z zewnątrz nadal wygląda pięknie. W środku silnik nadal ma duszę. Ale z czasem coś zaczyna szwankować. Samochód nadal się uruchamia, ale nie reaguje jak dawniej. Brakuje ciśnienia, mocy, tego kopa. Tak działa ciało mężczyzny po pięćdziesiątym roku życia. Pożądanie nadal istnieje. Umysł nadal chce, ale ciało już nie nadąża z taką samą siłą. Mało kto rozumie, że erekcja to znacznie więcej niż pożądanie. To złożona reakcja, jak silnik samochodu. Aby ten silnik działał, potrzebuje jednego – przepływu krwi. Bez krwi krążącej z siłą w intymnych rejonach nic się nie dzieje. Nie ma znaczenia, jak bardzo chcesz, jak bardzo się starasz. Jeśli paliwo nie dociera do silnika, samochód nie ruszy z miejsca. Problem polega na tym, że z wiekiem rury, przez które przepływa to paliwo, czyli tętnice, zaczynają się zatykać, stają się sztywne, zapalne, a krew przestaje płynąć z siłą, zwłaszcza do kończyn, w tym do penisa.
W rezultacie pożądanie może się pojawić, ale silnik nie reaguje lub reaguje słabo, zawodnie, bez mocy. Ale oto co większość mężczyzn nie wie. Można odzyskać ten przepływ. Można dostarczyć ciału właściwe paliwo, oczyścić rury, zwiększyć ciśnienie i przywrócić całą moc, która wydawała się stracona. Kluczem do tego jest coś prostego, naturalnego i często zapominanego – jedzenie, a konkretnie owoce. Istnieje dziesięć owoców, które działają jak naturalne dodatki. Owoce, które rozszerzają naczynia krwionośne, zwiększają produkcję tlenku azotu, poprawiają krążenie i wypełniają penisa krwią jak za dawnych czasów. I właśnie o nich teraz porozmawiamy. dziesięć owoców, które wypełniają penisa krwią po pięćdziesiątym roku życia. Teraz ujawnimy te owoce, jeden po drugim, wyjaśniając, jak działają w ciele, jaka jest tajemnica ich mocy, jak najlepiej je spożywać i jakie są idealne ilości, aby uzyskać korzyści. Arbuz. Dlaczego działa? Arbuz jest bogaty w cytrulinę, aminokwas, który w organizmie przekształca się w argininę, surowiec do produkcji tlenku azotu, który rozszerza naczynia krwionośne, poprawia krążenie i ułatwia erekcję. Jak działa w ciele? Cytrulina pomaga rozluźnić naczynia i zwiększa przepływ krwi, zwłaszcza w kończynach, takich jak penis. Dlatego wielu nazywa arbuz naturalną wiagrą. Jak spożywać? W naturalnych sokach, najlepiej z białą częścią skórki, gdzie jest największe stężenie cytruliny. Zalecana ilość dwa do trzech średnich plasterków dziennie lub szklanka trzysta mililitrów soku dziennie, cztery do pięciu razy w tygodniu. Granat. Dlaczego działa? Granat jest potężnym źródłem antyoksydantów, zwłaszcza kwasu elagowego, który chroni naczynia krwionośne i poprawia funkcję śródbłonka, czyli pomaga tętnicom prawidłowo się rozszerzać. Jak działa w ciele? Redukuje stany zapalne, zwalcza stres oksydacyjny i naturalnie zwiększa poziom wolnego testosteronu. Jak spożywać? Czysty sok lub owoc w naturalnej postaci. Sok powinien być przygotowywany bez cukru i spożywany zaraz po przygotowaniu. Zalecana ilość: pół szklanki dziennie, trzy do czterech razy w tygodniu lub jeden średni owoc podzielony na dwie porcje. Awokado. Dlaczego działa? Bogate w zdrowe tłuszcze, zwłaszcza kwas oleinowy, który poprawia zdrowie sercowo-naczyniowe i produkcję hormonalną, w tym testosteronu. Jak działa w ciele? Poprawia krążenie, obniża zły cholesterol i równoważy poziom hormonów, co jest kluczowe dla pożądania i reakcji seksualnej. Jak spożywać? W koktajlach, sałatkach lub w czystej postaci z cytryną. Zalecana ilość: pół małego awokado dziennie, trzy razy w tygodniu. Banana. Dlaczego działa? Źródło potasu, witaminy B sześć i tryptofanu, które pomagają zrównoważyć hormony przyjemności i poprawić krążenie. Jak działa w ciele? Potas pomaga kontrolować ciśnienie krwi, co jest kluczowe dla dobrej erekcji. Jak spożywać? W naturalnej postaci lub w koktajlach. Zalecana ilość: jeden średni banan dziennie, pięć do sześciu razy w tygodniu. Truskawka.
Dlaczego działa? Bogata w witaminę C i antyoksydanty. Truskawka poprawia krążenie i chroni naczynia. Jak działa w ciele? Wzmacnia śródbłonek, wyściółkę naczyń, ułatwiając dotarcie krwi pod większym ciśnieniem do penisa. Jak spożywać? W naturalnej postaci, w sokach lub sałatkach owocowych. Zalecana ilość. Filiżanka świeżych truskawek trzy do czterech razy w tygodniu. Czerwone winogrona. Dlaczego działa? Bogate w resweratrol, silny antyoksydant, który poprawia rozszerzalność naczyń i zdrowie serca. Jak działa w ciele? Zwiększa produkcję tlenku azotu i wzmacnia ściany naczyń, sprzyjając erekcji. Jak spożywać? Najlepiej ze skórką i pestkami, gdzie jest największe stężenie resweratrolu. Zalecana ilość. Małe winogrona trzy razy w tygodniu. Pomarańcza. Dlaczego działa? Doskonałe źródło witaminy C i flawonoidów, które pomagają w zdrowiu naczyń. Jak działa w ciele? Poprawia elastyczność naczyń i zwalcza tworzenie się blaszek tłuszczowych. Jak spożywać? Naturalny sok lub owoc w naturalnej postaci. Zawsze bez cukru. Zalecana ilość. Jedna średnia pomarańcza dziennie, cztery do pięciu razy w tygodniu. Guawa. Dlaczego działa? Bogata w likopen, który poprawia zdrowie naczyń i redukuje stany zapalne. Jak działa w ciele? Chroni naczynia i pomaga w krążeniu obwodowym, w tym w penisie. Jak spożywać? W naturalnej postaci lub w soku bez cedzenia, aby zachować błonnik. Zalecana ilość? Jedna średnia guawa, trzy razy w tygodniu. Figa. Dlaczego działa? Źródło minerałów, takich jak magnez i żelazo, a także aminokwasów, które poprawiają energię i krążenie. Jak działa w ciele? Poprawia zdrowie hormonalne i zwiększa pożądanie seksualne. Jak spożywać? Świeża lub suszona, najlepiej naturalna. Zalecana ilość: dwie średnie świeże figi, dwa do trzech razy w tygodniu. Jeżyna dlaczego działa? Ekstremalnie bogata w antyoksydanty i flawonoidy, które chronią naczynia i poprawiają przepływ krwi. Jak działa w ciele? Redukuje stany zapalne, poprawia wrażliwość naczyń i pomaga w utrzymaniu mocnej erekcji. Jak spożywać? W naturalnej postaci, w sokach lub herbatach z liści. Zalecana ilość. Mała filiżanka, trzy do czterech razy w tygodniu. To są dziesięć owoców, które jeśli zostaną włączone do rutyny w odpowiedni sposób, mogą odmienić intymne zdrowie mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia. To nie są cuda, ale naturalne narzędzia, które aktywują procesy biologiczne, które twoje ciało już zna, ale które z czasem zwolniły.